No i testujemy. Właśnie udało mi się naprawić taki zabytkowy już sprzęt. Jak widać, działa. Q, punkt Q, play. A największą ciekawostką w tym sprzęcie są te gniazda. RC35 to jest symbol sterownika. I tu, jak widać, można podpiąć drugi taki sam player. Tu ustawiamy switchem, który ma być pierwszy, który drugi. I steruje się podwójnym sterownikiem od Denona dn-2000F, 2000F MK2 i 2000 Limited. I można dwoma playerami sterować przy pomocy jednego pilota i jednocześnie można też sterować z tej klawiatury. Taki wynalazek. To jest lata 90., jak dobrze pamiętam, to jest 93 rok produkcji. Denon 2000F. Pierwszy chyba pojedynczy Denon skierowany do DJ-ów.